Ale piękna pogoda dzisiaj. Na Zagłębiu. Dzisiaj zaczynamy, a właściwie wczoraj zaczęliśmy już w niedzielę wieczorem o dwudziestej wyjazd. I dzisiaj pierwszy rozładunek połowy i drugą połowę za chwilę jedziemy rozładować. Zobaczcie, jaką mamy fajną, wielką rurę. Mogłabym wejść tu cała do środka.
No właź do środka. Sięgniesz chociaż góry? No ledwo.
Uśmiech proszę. Znowu musieliśmy się poubierać.
Skafandry.
<laughs> Tak. Ale nie wiem, czy będę mogła coś tam na dworze nagrać, bo, bo był znak, że nie wolno tu nagrywać.
No to trzeba szybko, jak, jak nie wolno, no to trzeba szybko, nie? Tak.
No dwadzieścia jeden godzin czasu pracy strzeliło. I idziemy teraz na spacerek po polach.